Cześć, sześćdziesiąty odcinek dobijamy. Trochę gier się nazbierało. Słuchajcie, ostatnio było dosyć sporo, więc nie mogłem zaniżyć poziomu. Dzisiaj też będzie dosyć dużo gier. W większości PlayStation cztery, ale coś tam na trójkę się znajdzie, na konsolę, której nie mam, a już gry kupuję, także zresztą zobaczycie. Będą też figurki i zaczniemy może od zakupu aktualnego. Wczoraj kupiona Kangur Kao, polski akcent od razu na dzień dobry. Słuchajcie, to jest ta edycja z plecakiem. Ja wam, ja wam ją... A ona się ciężko...
Masz plecak?
Nie, to jest taka torba. Zaraz wam pokażę.
A pokaż, może mi się przyda taka torba.
Może Agacie się przyda. Agacie się wszystko przydaje. Słuchajcie. Wydanie w kartoniku na PlayStation pięć. Kangur Kao. Gierka, nie ma żadnych tutaj, e, że nie do sprzedaży osobno. Mamy grę na PlayStation pięć, e, magnes na lodówkę, naklejki dla najmłodszych i torba, to co tam było takie najbardziej, to jest płócienna torba.
Pokaż torbę. Pokaż, pokaż. Super, na zakupy, dawaj, dawaj.
Na zakupy ja Agacie nie dam, to jest na siłownię, to jest dla prawdziwych twardzieli, dla samców alfa.
Ja będę tym samcem.
Słuchaj, no w takiej torbie, ale jest bardzo...
Ja chcę taką torbę, dawaj tą torbę. Dawaj, torba jest moja.
<laughs> To jest do kolekcjonerki, nie wolno jej rozbijać.
Oddaj! Dawaj torbę, torba, torba jest dla mnie.
Nie oddam ci torby. trzy pięćdziesiąt.
Dobra, dam ci trzy pięćdziesiąt.
Agata da mi trzy pięćdziesiąt za torbę, także gra nie kosztowała sto pięćdziesiąt, tylko minus trzy pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych za grę?
Ale patrz, jaka elegancka torba na Playa piątkę, na premierę.
Świetna torba za sto pięćdziesiąt złotych torebka.
Nie, ale słuchajcie, wbrew pozorom jest naprawdę płócienna, fajna torba. Można tutaj nosić, nie wiem, szczypiorek i pomidory albo hantle na siłownię.
Szczypiorek i pomidory.
<laughs> W każdym, w każdym razie, w każdym razie naprawdę fajna, płócienna torba. Będzie, będzie, będzie używana. Będzie trochę rozbrojona, powinno to zostać w, oczywiście w wersji kolekcjonerskiej, ale no już nie, nie, nie róbmy jaj, nie? E, dobra, ja to zapakuję. Także w taki fajny zestawik. Myślę, że jak na premierę nie jest to zła cena. Jeżeli chodzi o samą grę, ja już ją wczoraj ogrywałem na live'ach, grałem około czterech pięciu godzin i jest to dokładnie czego, się, czego oczekiwałem. Słuchajcie, Kangur Kao,
A co ja robiłam w tym czasie, kiedy ty grałeś?
ty chlałaś. <laughs> To co robiła? Jeszcze się tutaj będzie wymądrzała. Słuchajcie, e, gra jest e, średniakiem i ja tylko tego oczekiwałem, ale jest bardzo dobrym, porządnie wykonanym średniakiem. Przynajmniej na PlayStation pięć nie ma problemów technicznych z tą grą. E, ograłem e, dwa całe pełne światy i, i wszystko śmigało. Nie miałem jakichś takich najmniejszych problemów e, z grą. Dla mnie to jest takie siedem, osiem na dziesięć, gra dla młodszych widzów. E, zagadki nie są wcale trudne, gierka też nie jest samograjem. Po prostu przyjemnie się przy tej gierce spędza czas. Jest to tytuł raczej dla, dla, dla najmłodszych, starsi gracze raczej wyzwania nie znajdą, zagrają z, z sentymentu do, do starszych odsłon. Słuchajcie, były też promocje w R T V Euro A G D.
Na figurki z serii Pixel, e, Pixel Pulse, e, Pixel Kumple. E, ja sobie kupiłem dwie. E, to są chyba lampki bodajże nawet tutaj.
Rozpakuj.
E, nie, nie będę na razie rozpakował, później rozpakuję. Ten się świeci, bo ma tu taki tester i można, można go podświetlić.
A ten drugi?
A ten drugi nie ma guzika tutaj, żeby podświetlić go, więc nie wiem, czy ma baterię w ogóle, mogą nie być w zestawie. R T V sprzedaje je, nawet chyba nadal jest promocja po dziewiętnaście złotych sztuki. Ja akurat wziąłem sobie Megamena i z Capcomu Street Fightera właśnie, yy, Kena. Yy, także dwie takie figureczki trafiły, będzie gdzieś tam na półkę. Yy, tutaj może tak go pokażę, żeby wszystko się łapało. Yy, słuchajcie, gry teraz yy, na PlayStation cztery dalej lecimy. Tytuł, który trafił do mnie w ostatnim odcinku, a tu mamy teraz pierwszą część. Mianowicie jest to RICO.
Fight.
Tylko teraz tak, jak wpiszecie RICO w Google, to od razu wyświetli wam się ten pingwin, <laughs> pingwin z Madagaskaru i RICO. Także tak, tak jest znana ta, ten, tak znany jest ten tytuł. E, ogólnie to jest średniak, nie jest jakiś wybitny tytuł, on wyszedł chyba na P C-ty, na, na Switcha nawet jest i, i na konsolę aktualnej generacji. Jest to gierka, w której mamy generowa-, gener-, gener-, generowane losowo poziomy jakiegoś tam wieżowca, a my chyba tam odbijamy pomieszczenia. Jest to F P S-ik właśnie w klimatach graficznych podobnych do trzynastki, czyli cel shading. I to mnie najbardziej skusiło do, do, do zakupu tego gier, tej, do tej gierki. Wcześniej na odcinku było RICO London, czyli druga część, także mam dwie części, mam komplecik, jeżeli chodzi o ten tytuł. Świeża gra, która do mnie przyszła dosłownie dzisiaj, ją odbierałem z rana. Jest to wyścig, wyścigi Horizon Chase Turbo. Gra, gra ogrywałem, ją akurat mam do, dopisaną do konta, bo była dawana w PlayStation Plusie jakiś czas temu, już nie pamiętam. Ja dosyć dużo w tą, tą gierkę grałem, to jest, są to jakby e, nowa rewizja starych typów wyścigów, jak a la Lotus z Amigi. Jak ktoś kiedyś grał, będzie wiedział, o co chodzi. Także bardzo proste e, wyścigi, ale to jest typowy arcade, także gierka, do której można na kilka sesyjek sobie przysiąść i, i pyknąć kilka wyścigów. E, naprawdę bardzo przyjemne, widzę, że tutaj ma dodatkowo split screena, w środku płyta, jakaś pocztówka, e, ale mało jest z tej gierki jakby na Allegro, O L X-ie gdzieś tam nie za dużo się tego pojawia, więc postanowiłem sobie już to kupić, żeby potem nie pluć sobie w brodę, że mi gdzieś uciekł, uciekł ten tytuł, e, a chciałem go mieć w kolekcji, bo, bo jest to taki wyróżniający się, wyróżniające się wyścigi i do, do, dodatkowo arcade, który, który bardzo lubię, nie? E, dobra, co mi się trafiło? Słuchajcie, trafił mi się gra, którą już mam w kolekcji, ale była dosyć tanio, więc, więc wziąłem. E, Brothers.
E, jest to gierka A Tales of Two Sons o dwóch braciach. Gramy, co prawda nie jest to gra na kopa, gramy jed-, samemu, ale dwoma analogami. Jednym analogiem sterujemy jednym bratem, drugim analogiem drugim bratem. Ja to kiedyś ogrywałem, chyba też właśnie była w cyfrze dołączona do plusa, bo z tego co pamiętam całą przeszedłem gierkę. Nie jest to długa gra, jest to gra raczej na jedno posiedzenie, ale dosyć już powoli rzadka się robi Five of Five Games. I ten tytuł od razu zapowiem, prawdopodobnie jeżeli nikt nie będzie chciał mocno do mnie go odkupić, to pójdzie na konkurs. Planuję zrobić jakiś taki większy konkurs na dwa tysiące subów, więc jeżeli jeszcze nie daliście łapkę w górę, ani nie zasubskrybowaliście, to warto, bo im szybciej dobiję do, do, do tych dwóch tysięcy, tym szybciej rozdam trochę gadżetów. I to będzie jedna z gier prawdopodobnie, którą, którą wam oddam w jakimś tam losowaniu, konkursie, nie wiem, może live'a zrobię z losowaniem. Także ten tytuł, ten tytuł będzie do oddania. Słuchajcie, tytuł, który też się od dłuższego czasu czaiłem i który chciałem mieć w kolekcji. Street Fighter. Jest to kolekcja na trzydziestolecie. I tutaj mamy od Street Fightera jedynki po kilka rewizji tego Street Fightera dwójki, który był najbardziej kultowy i najbardziej popularny. Po potem te odsłony właśnie Street Fighter, to widzę Alpha, Alpha dwa, Alpha trzy, trójka właśnie i, i jakieś tam rewizje trójki. Także tutaj, co prawda dziwi mnie, że ta cała edycja ma tylko płytę i, i tutaj samą jakąś karteczkę. Tu aż, aż kusiłoby, żeby zrobić jakiś artbook. Może jest jakieś wydanie takie kolekcjonerskie, w którym rzeczywiście jest artbook i masa rzeczy, nie wiem, nie widziałem. Ale nawet do takich zwykłych wydań przydałby się jakaś książka, artbook taka do, do, dołączana. Byłoby miło, tym bardziej, że to jest na trzydziestolecie, a marka Street Fighter jest bardzo, bardzo rozpoznawalna. Także ten tytuł trafia do mnie do kolekcji. Dobra, słuchajcie. Dwie gry. Ta, dwie gry takie same. Jest to e, gierka Project High Risk. E, buduj... Tak, to się śmieję. Chyba dobrze przeczytałem. High Risk, nie wiem jak to się wymawia. Ja zawsze przekręcam te nazwy. Ale w... czemu dwie? Jedna będzie szła na konkurs, druga do mojej kolekcji. Dlatego dwie są kupione. I słuchajcie, o czym jest gra?
Tutaj zamiast zarządzać całym miastem, całym jakby, nie wiem, globem, to tutaj zarządzamy tylko wyłącznie, budujemy wieżowiec. Według naszego uznania jesteśmy architektem, budujemy wieżowiec, zarządzamy jego powierzchnią. Mamy tutaj jakby zarządzanie magazynami, sklepami, biurami, także plus windą i, i ciągiem komunikacyjnym, jeżeli chodzi o no, gierka typowo, typowo właśnie strategiczno-ekonomiczna, jest w polskiej wersji językowej też tutaj widzę, także myślę, że całkiem fajny koncept, bo nie było gierki jeszcze, w którym zarządzaliśmy i budowaliśmy tylko i wyłącznie jeden wieżowiec, skupialiśmy się a na całym mieście, także tutaj taki zestawik dwóch gier. Dobra, co tam dalej? O, kolejne gry na konkurs, słuchajcie, też dwie sztuki, nowe w folii oczywiście, tak jak tam poprzednio, także tutaj mamy też dwie gry nowe w folii, obydwie, jedna trafia do mnie do kolekcji, druga będzie, będzie do konkursu. I słuchajcie, tytuł Heavy Fire Red Shadow jest kompatybilna z V R-em, ale można też grać bez V R-a. I też tutaj mamy gierkę, ja pamiętam jak za dzieciaka gdzieś w, w magazynach takich niskiego, niskiej jakości o, o grach kupowało pełne wersje gier, gdzie pełno było takich właśnie celowniczków, gdzie mieliśmy jakiś karabin, z naprzeciwka napieprzało całe stado jakichś tam przeciwników, a my tylko do nich pruliśmy jak Rambo z karabinu, także to jest ty-, tego typu rozgrywka odmurzająca, szybki spust, szybki magazynek, ale ja lubię takie gierki, zawsze się w nie zagrywałem, to jest taka miła odskocznia z jakichś poważnych tytułów, także kolejny tytuł na konkurs i kolejna gra do kolekcji. Dobra, tu je postawię. Zaraz przejdziemy do grubych, grubych takich tytułów. E, może ja sobie tu zrobię trochę miejsca e, i zaraz Wam pokażę takie grubsze tytuły. Smakołyki zostawiam na koniec. Dobra, słuchajcie, e, słuchajcie, słuchajcie. Udało mi się kupić na trójkę za dwadzieścia dziewięć złotych, a gra jest naprawdę w cenie. Tutaj nawet jest o to dwadzieścia dziewięć złotych. Z wysyłką wyszło mi trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest tutaj kompletna. Płytka nie ma żadnych rysek, w naprawdę super stanie. Edycja Metal Gear Solid H D Collection, gdzie mamy trzy części, choć, chociaż ja to sobie to sprawdzałem, bo ja mam tą kolekcję Legendary i tam są jeszcze gierki ze S N E S-a, tam jest tego więcej tych tytułów odnośnie Metal Gear Solida, ale na tym chyba mamy tylko trójkę, trzy części. To nie jest tutaj jedynka, tylko jest P S P część Metal Gear Solid Peace Walker. So, dwójka i trójka tutaj mamy podciągnięte do, do H D. Ja ten tytuł wziąłem sobie po, tylko, żeby podbudować sobie budżet, tą sprzedać i, i zamienić na jakąś inną, ewentualnie z chęcią wymiany za Sly Cooper trylogię, bo są w tych samych cenach, a akurat Sly Cooper trylogii nie mam, więc y, tą będę chciał wymienić y, najprawdopodobniej za Sly Cooper albo sprzedać i kupić sobie Sly Cooper trylogię, bo tylko tej mi brakuje z tej kolekcji H D. No co mogę powiedzieć, no Metal Gear Solid każdy zna, y, kultowa marka od Kojimy. No niestety Kojima już się rozstał z, Z Capcomem, Capcom nie, mówię, Konami, Konami, które ma prawa do Metal Gear Solida, więc jeżeli coś się teraz z Metal Gear Solidów wyjdzie, no to wyjdzie bez, bez Kojimy, a to tak trochę e, słabo, e, bo to głównie on tam działał przy tym, przy tym projekcie. E, słuchajcie, kolejna gierka, nowa w folii na Playa piątkę, Monster Truck Championships e, od Nacona. Tytuł, y, tytuł za pięć dyszek, y, nówka w folii z O L X-a, udało mi się trafić. Wiem, że gra kosztuje du-, dużo, dużo drożej. Ostatnio też były y, Monster Trucki, tym razem kolejna część Monster Trucków. E, pozytywne recenzje, całkiem fajna grafa. E, co ja mogę powiedzieć? Wyścigi arcade'owe. Może kiedyś spróbuję, ja nie jestem jakimś wielkim fanem, zajobem Monster Trucków, ale czemu nie, kiedyś grałem w Monster Truck Madness, chyba tam były na pececie, e, i całkiem fajnie mi się w te tytuły grało. Także tutaj Monster Truck jak najbardziej do kolekcji PlayStation pięć wlatuje. I nie mogło zabraknąć pikselowego indyka u mnie na kanale, więc teraz mamy ciekawy tytuł Crypt of the Necrodancer.
Welcome, welcome, my new toys.
Także to jest <laughs> tak, cokolwiek to znaczy, nie, Agata tak akurat nie wie, ale to jest rogalik taki troszkę muzyczny, rytmiczny, gdzie w rytm takich muzyki trochę, jak mi się to kojarzy z techno, ja nie, nie znam się na muzyce, czy jakaś, jaka to jest muzyka dance'owa, nek- necrodancer, technodancer, nie mam zielonego pojęcia, ale, ale gierka jest yy, wysoko ceniana, dosyć fajnie się przyjęła, fajny koncept właśnie, yy, przemierzamy podziemia właśnie w rytm właśnie muzyki po takich kwadracikach, także tytuł akurat od dłuższego czasu się czaiłem, żeby go dołączyć do kolekcji i w końcu w fajnej cenie wpadł, bo nie był dosyć drogi, udało mi się go w końcu upolować, a na pewno taka fajna perełka. Tak jak mówię, no ja lubię gierki pikselowe, indyki, rogaliki, no i tutaj akurat no, no nie mogło braknąć, no co ja mogę powiedzieć. Tytuł, który już nie można kupić w wersji cyfrowej.
天に送ってやる。
Jump Force. Tytuł, który no nie sprzedał się za dobrze. Ja ostatnio sobie sprawdziłem, bo rzeczywiście tam czytałem materiał odnośnie tego, że tego tytułu po prostu go wycofują, nie sprzedają, nie wiem, nie udał się, nie sprzedają i, i będzie przestanie być sprzedawany w wersji cyfrowej. Rzeczywiście na PlayStation Network można kupić tylko dodatkowe postacie do tego, do tej gry, a same serwery mają być na dniach chyba w ogóle wyłączane, że już nie będzie można w to grać. Po sieci oczywiście, bo to jest arenowa, arenowa bijatyka z różnymi postaciami, taki crossover z, równy, z różnych mang, bo tak jak widzicie na, na pierwszej stronie mamy Naruto, Luffy'ego z One Piece'a, no i, i Songo z Dragon Balla. Plus tutaj widzę, że z tyłu jest na pudełku czterdzieści postaci, które tutaj są z różnych mang.
Mniej lub bardziej znanych, ze starszych mang też są postacie, także arenowa nawalanka jeden na jeden lub tam dwóch na dwóch, nie wiem, nie grałem w to jeszcze. Mam nadzieję, że oczywiście tryb single player pomimo wyłączenia serwerów będzie działał w tej grze, ale też trafiła się tanio, więc wziąłem pod tym kątem, że potem może być jej mało, no bo tak jak mówię, jeżeli się słabo sprzedała, gdzieś tam wyłączają serwery, nie można kupić w cyfrze, może tytuł gdzieś tam wskoczy w cenę, nie mam pojęcia jak, jaka była sprzedaż tego tytułu. Dobra, bo tutaj taki mamy miodzio, taki chyba najlepszy wyryw z mojego odcinka, najbardziej wypasiona gierka, Crown Trick. Ten tytuł można kupić za dwadzieścia, chyba dziewięć złotych, teraz jest w promocji na PlayStation Store w tej wyprzedaży, ale wiecie, że ja się brzydzę cyf cyfrą, tfu, tfu, cyfrowe <laughs> wydania, że tak powiem, nie zrugam się kup, kup, kupnem cyfry, chyba że będę miał grę w pudełku, nie będę chciał jej odfoilować, no to, odfoilować, a będę chciał zagrać, no to wtedy ewentualnie kupię cyfrę, ale będę z tą świadomością, że mam w pudełku tą grę i, i mogę w każdej chwili sobie ją zagrać. Ja wam ją odpakuję, pokażę, bo będę chciał w nią na pewno zagrać. Gierkę wyda wydał Team siedemnaście, ja lubię gry, które oni wydają. Deweloperem jest ktoś inny, bo tu widzę, że jakaś mało znana firma, Selecta Play, nie wiem, czy to e, oni sami robili, czy ktoś jeszcze przy tym dubał, ale e, w każdym razie gierka naprawdę e, wygląda zacnie, jest bardzo ładna, e, kolorowa, rysunkowa e, grafika, zresztą nawet same pudełko, popatrzcie, e, jest, jest bardzo ładne, kolorowe. Ja to na to mówię oczojebne. <laughs> Z tyłu były tylko dodatkowe informacje, co tam jest, jakie języki. Słuchajcie, tu mamy mini artbook, albo są to litografie, chyba litografie. Litografie z, z całej gry, co tam się tam znajduje. Potem mamy gierkę multilanguage, ale polskiego chyba tutaj nie uświadczymy, jest tylko angielski. W folii. I mamy tutaj jeszcze dorzucony soundtrack, chociaż ja nie jestem fanem soundtracków, ale jak jest w folii, mamy tutaj jakieś tam dwadzieścia piosenek Battle Boss, jakieś Battle Boss dwa, <laughs> Chapter jeden. <laughs> No dobra, nie wnikam, ale samo wydanie jest bardzo fajne. Aha, co to za gra jest? Oczywiście indie, indie, indie rogalik i do tego turowy. Na gameplayu mniej więcej zobaczycie, jak to wygląda.
Ale jest to turn-based, jakiś tam roguelike game. To, co ja lubię, czyli rogaliki. Biegamy dziewczynką, która ma koronę i ta korona ma jakieś tam magiczne moce, przyzywa jakieś bronie. Tytuł wygląda naprawdę zacnie na gameplayu, mi się to właśnie ten game, gameplay spodobał. Zobaczyłem, że jest ta edycja, więc postanowiłem sobie kupić tą edycję właśnie bardziej wypasioną z, ty, z tym grubym, a nie kosztowała wcale dużo, bo kosztowała bardzo podobnie jak zwykłe wydanie. Ale to jest to tajemnica handlowa, bo Agata nie może wiedzieć ile. I słuchajcie, teraz dwa tytuły, które was y, y, pewnie rozbawią, bo konsoli nie mam, ale mam już gry. Y, I słuchajcie, y, pierwszy tytuł jest to Hard West na Nintendo Switch.
Think. Why are you still here?
Switchaka, jak wiecie, nie mam. Nie wiem, kiedy kupię, ale już w głowie się zalęgło, że Agata musi mi na urodziny kupić. Zbieraj pieniądze.
Słuchaj, a ja mam bardzo dużo płyt winylowych, a czego nie mam?
<laughs> Masz gramofon.
Nie mam gramofonu, nie opowiadaj.
<laughs> Aga...
I wisisz mi gramofon. Od pięciu lat kupujesz.
No dobra, ci kupię gramofon, ty mi kupisz Switchaka i będziemy kwita.
Będziemy, okej, będziemy na zero.
Słuchajcie, Hard West. Gra wyszła też na PlayStation cztery, ale nie wyszła w wersji fizycznej. Ja ostatnio tak mocno zacząłem się zastanawiać, bo tych gier właśnie, które wyszły w wersjach fizycznych tylko i właśnie indyczych, których ja uwielbiam, czyli pikselowych, wychodzą tylko i wyłącznie na Switchaka. Ja tej konsoli nie mam, ale po prostu lubię grać w takie gry. Czasami człowiek po robocie wraca, chce się po prostu jebnąć na kanapę i nie ma sił już wejść do game roomu, to po prostu tylko sięgnąć można po Switchaka i sobie popykać, więc e, to jest e, gra western.
Ale przecież jeszcze masz bardzo dużo małych konsol.
Bardzo dużo małych konsol, ale są za małe konsole, więc nie mów mi, że mam za dużo konsol. Nigdy nie będę miał za dużo konsol. Mam w sam raz aktualnie, ale zawsze brakuje mi tej jednej.
Nigdy.
No. Także jest to, jest to gierka turowa, westernowa, trochę jakieś tam klimaty tutaj przyzywania demonów, nieumarłych, rozgrywka a la X COM, czyli turowa, tutaj taka strategia. Słuchajcie, i ostatnia gra, <laughs> to w ogóle kupiłem jedną sztukę, była na Allegro. Słuchajcie, KUNAI, ja zobaczyłem tą gierkę u, na kanale u, u Damiana Cringe Nation. I słuchajcie, on tam właśnie wrzucił gameplay z tej gierki. Ja na tą gierkę się dawno czaiłem, myślałem, że wyjdzie na PlayStation cztery, żebym mógł ją sobie kupić. Okazało się, że ona nie wyszła na PlayStation cztery, ale jest w wersji fizycznej na, na Switcha, więc postanowiłem ją kupić. Dałem za nią sześćdziesiąt złotych, nówka w folii, bo miałem tam jakieś punkty Allegro jeszcze, więc sobie obniżyłem cenę, tam była dziewięćdziesiąt dziewięć z darmową wysyłką, więc mnie to wyszło około sześciu dyszek. Jak za taki rarytasik, aż sam się zdziwiłem, że nikt tego nie kupił, była jedna sztuka właśnie na, na Allegro, a jest to pikselowa gierka, gdzie biegamy ludkiem, który ma zamiast łba monitor, na którym się wyświetlają dziwne minki i walczy za pomocą właśnie kunai, jakichś tam karabinów, mieczy samurajskich. I jest bardzo piękna, pikselowa grafika, taka kurde trochę w stylu retro. Także mi tutaj na, na, naprawdę ten, ten tytuł pasuje i chciałem go ograć. A jak wiadomo, w cyfry, cyfry nie kupię, no nawet jakbym chciał cyfrę kupić, to i nie mam tego chyba, na, nie wyszło do tej pory na Playa cztery. Więc został mi tylko i wyłącznie Switchak, więc się pokusiłem, kupiłem, a skoro mam dwie gry na Switcha, to muszę mieć Switcha. <laughs>
No, będziesz miał
Będę miał Switcha, no. Agata mi kupi przełącznik do kontaktu i mówi, to jest twój Switch. <laughs> Słuchajcie, yy, tak jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, ja zawsze lubię czytać wasze komentarze, odpowiadać. Kolejne, kolejny film, jaki się pojawi, może nie będą to zakupy growe, będzie to jakiś materiał z retro, tak jak ostatnio, bo się bardzo dobrze przyjął. Zapraszam na grupę, jest prawie czterysta osób, tam kilka sztuk brakuje do czterystu. Mała kameralna grupa na Facebooku. No i zapraszam na live, zapraszam sobie pogadać ze mną na żywca. Także trzymajcie się, dzięki, yo!
Yo.